I przechodzimy do realizacji punktu trzeciego. Informacja, oświadczenia radnych. Otwieram dyskusję, proszę o zgłaszanie się chętnych. Proszę bardzo, udzielam głosu panu staroście Jarosławowi Tadechowi.
Dziękuję, panie przewodniczący. <clears throat> Panie przewodniczący, szanowni radni, zaproszeni goście. Chciałbym się odnieść w tym punkcie i przekazać informację, która dotyczy zgromadzenia wspólników spółki Novum Med, <clears throat> która odbyła się 23. Jestem Państwu pełną informację do przekazania z tego posiedzenia. Wywołało to m.in. też artykuł w Wiadomościach Krajeńskich w ostatnim wydaniu. Chciałbym się odnieść tutaj do tej sytuacji, która miała miejsce na zgromadzeniu wspólników, a potem podsumowaniem w naszych mediach. Jestem zobligowany, ponieważ nie można pisać coś, co jest niezgodne z tym, co miało miejsce. Dlatego chciałbym parę słów tutaj powiedzieć. 23 odbyło się zgromadzenie wspólników, czyli w tym tygodniu w poniedziałek. Zwołane zostało oczywiście z wszystkimi prawidłami w związku ze złożoną rezygnacją przez obecnego pana przewodniczącego Rady Powiatu i jeszcze dzisiaj przewodniczącego Rady Nadzorczej spółki Novum Med, ponieważ jutro wygasa jego, można powiedzieć, mandat. Zgromadzenie wspólników odbyło się wcześniej, a nie po ustaniu, że tak powiem, członkostwa w Radzie Nadzorczej pana Marka Harta, dlatego było to z wyprzedzeniem, można powiedzieć, tygodniowym, nie całym, nie tak do końca.
Na wniosek tutaj pana przewodniczącego, tak jak powiedziałem wcześniej, zostało zwołane i Rada, Zgromadzenie Wspólników, na którym obecni byli wszyscy członkowie zarządu, pięcioosobowy skład, wiceprzewodniczący Rady Nadzorczej, pan mecenas, pan Grzegorz Lezer i pan przewodniczący Rady Powiatu. I pan skarbnik również był gościem na zgromadzeniu wspólników. Miały być podjęte dwie uchwały o odwołaniu i powołaniu nowego członka Rady Nadzorczej. Jeśli chodzi o pierwszą uchwałę, to Rada przyjęła jednogłośnie, natomiast na drugim odbyły się rozmowy na temat kandydatów, którzy złożyli oficjalnie pisma, wniosek, akces, zgodnie z wszelkimi prawidłami, CV i uprawnienia, które każdy z członków Rady Nadzorczej musi mieć, bo innej opcji nie ma, bo jeżeli ktoś by złożył, nie miałby tych uprawnień, to niestety nie mógłby być, byłby zweryfikowany od razu i byłby odrzucony. Nie organizowałem żadnego konkursu na przewodniczącego, na członka Rady Nadzorczej, przepraszam, ponieważ tak było nagłośniona ta sprawa, że pan Marek Hart został radnym, przewodniczącym, będzie musiał zrezygnować i różne spekulacje. Nie chcę się odnosić do tego. <clears throat> Więc było bardzo dużo telefonów. Osobiście u mnie też osoby się z Sępólna zgłaszały z zewnątrz. Powiem nawet, że z Gdańska, Bydgoszczy. I pytanie pierwsze zawsze jakie było: panie starosto, niech pan powie o tej spółce coś więcej, bo chciałbym wiedzieć, medialnie zostało to sprzedane, dosyć głośno się o tym mówi, o tej spółce, ale chciałbym usłyszeć informację od pana. Więc mówię, jaka jest sytuacja, jakie problemy, jakie były zyski, jakie straty, co należy, co jest przed nami. No i potem pytanie z reguły każdego z członka Rady Nadzorczej, a ile ten członek Rady Nadzorczej będzie zarabiał? Więc moje pytanie było, moja odpowiedź było pytanie na pytanie, a ile pan by chciał? No wie pan, duża spółka, dużo problemów, no musiałbym dostać 2,5 tysiąca, 3 tysiące na rękę, na rękę zaznaczam. To wie pan co, musi pan znaleźć inną spółkę, bo w tej spółce takiego wynagrodzenia pan nie dostanie. No ale dlaczego? No wie pan, dlatego, że spółki nie stać, a niestety jest prowadzony program naprawczy i wszyscy mają, powiedzmy, tutaj obniżany, nawet i z lekarzami, i z pielęgniarkami, i z każdym personelem, i Rada Nadzorcza również ma takie wynagrodzenia. Ja się odniosę do tych wynagrodzeń za chwilę. <clears throat> No to ja dziękuję, panie starosto, będzie pan musiał znaleźć kogoś innego, bo za te pieniądze niestety ja nie pójdę. Bo powiedziałem 1/3 tego, co pan zaproponował, mają obecnie dzisiaj na rękę członkowie Rady Nadzorczej. Następny telefon, dzwoni pani, to z Bydgoszczy. Pierwsze pytanie, panie starosto, nie chcę owijać bawełnę, ile? Ja mówię, pani co, nie będę panią pytał, ile pani chce, tylko powiem pani tyle i tyle. Czyli niecałe 1000 na rękę. Uuu, wie pan, przepraszam. Takich telefonów miałem 7. Obecnie u mnie było 3 i też mieszkańcy powiatu sępoleńskiego, którzy mają uprawnienia i którzy dostali taką informację ode mnie, ile wynagrodzenie ma dostać taki, a nie inna członek Rady Nadzorczej. I na te wszystkie telefony, na te wszystkie spotkania u mnie w gabinecie tych osób złożyły tylko 3 osoby. Z tych 3 osób 2 osoby wiedziały, jakie wynagrodzenie ma obecna Rada Nadzorcza, a jedna osoba nie. Po prostu w ogóle nie kontaktowała się, w ogóle nie pytała, tylko złożyła dokumenty. Osoby, jakie złożyły, to złożył pan mieszkaniec Nakła, obecnie pan skarbnik gminy Koronowo i pan z Kowalewa Pomorskiego, no i były przewodniczący Rady Dariusz Krakowiak. Po przeanalizowaniu, po rozmowach w Zgromadzeniu Wspólników, odbyło się głosowanie i te 3 kandydatów uzyskało 1-0, drugi 2, trzeci 3. I wynikiem 3-2 pan Dariusz Krakowiak został uchwałą powołany, jeśli chodzi o członka Rady Nadzorczej. I teraz jeśli chodzi o wynagrodzenia, i odniosę się do tego artykułu, nie będę do całości, tylko to, co dotyczy powiatu i Zgromadzenia Wspólników, bo nie to miejsce akurat i wręcz nie chcę wykorzystywać tego miejsca do tego, żeby odnosić się do innych rzeczy. Na temat złamania prawa chciałbym się odnieść. Pan Dariusz Krakowiak jeszcze dzisiaj nie jest członkiem Rady Nadzorczej, ponieważ od jutra jest uchwała Zgromadzenia Wspólników, obowiązuje z dniem 28 lutego. Czyli jakie jest złamanie prawa? Jest członkiem Rady Nadzorczej, czy nie jest? Spółki Novum Med? Nie, nie jest jeszcze. Czyli to jest niepotrzebne wprowadzanie zamieszania wokół całej sytuacji. To jest raz. Prawdą jest, że jest członkiem Rady Nadzorczej Zgromadzenia. Nie jestem tutaj rzecznikiem i nie chcę stać w obronie jaka pana Dariusza Krakowiaka, tylko przedstawiam informacje, które zostały przekazane i nawet dzisiaj była też informacja krótka, że ktoś złamał prawo, no to nie może być. Dlatego postanowiłem tą sprawę wyjaśnić, żeby była sprawa jasna, czysta, przejrzysta, bo tak stawiam sprawę jasno od początku, kiedy zostałem starostą. I pozostali członkowie zarządu poprzedniej, w ubiegłym roku, którzy byli powołani i w tym roku tak samo. Chcą mieć przejrzystość i czarno na białym.
Dlatego też powtarzać będę do znudzenia, że nie zostało złamane prawo, o którym się jasno czytelnie pisze. Nie został jeszcze, został powołany z dniem 28 lutego. A rezygnację, bo powiadomił już po uzyskaniu informacji, że został wybrany na członka Rady Nadzorczej spółki Novum Med, powiadomiony został burmistrz Nakła przez pana Dariusza Krakowiaka, że złoży oficjalną rezygnację. Nie jest tajemnicą, że jest tak, jak powtórzę, że pan Dariusz Krakowiak jest członkiem Rady Nadzorczej Komunalnego Przedsiębiorstwa Wodociągów i Kanalizacji w Nakle. Teraz na temat uposażenia, jeżeli ktoś mówi, jeśli nie wiadomo o co chodzi, to chodzi o pieniądze. To powiem w ten sposób. O pieniądze to chodzi o 2008 roku. Wtedy, kiedy została powołana Rada Nadzorcza i zarabiała wtedy brutto od 1600, przepraszam, od 1800 do 2000. Brutto. To wtedy chodziło o kasę chyba. Gdzie wielokrotnie o tym mówiliśmy, niejednokrotnie, Rada Nadzorcza, przepraszam, Rada Powiatu poprzedniej kadencji, a w ogóle już miesiąc, od samego początku była cały czas informacja, że Rada Nadzorcza za dużo zarabia i zarząd i tak dalej, już nie chcę o tym powtarzać do znudzenia, bo o tym było mówione i to jest robione, to było zrobione przez czwartą kadencję, obniżenie prezesowi wynagrodzenia i Radzie Nadzorczej, i Rada Nadzorcza obecna jeszcze w tym składzie, mamy tutaj dwóch członków Rady Nadzorczej, też sobie obniżyła w myśl tego, co zrobiła Rada Powiatu w ostatnim roku czwartej kadencji i pozostali i pracownicy zarządu i spółki Novum Med, czyli z tej spółki szpitalnej. Dzisiaj powiem, żeby była sprawa jasna, żeby znowu nie było tak, ile zarabiają, bo znowu za chwilę będą jakieś kwoty, mam tu przed sobą uchwały zgromadzenia, że dzisiaj brutto zaznaczam, wynagrodzenie jest od 1116 do 1300 brutto. A pan Dariusz Krakowiak w tej spółce, której jest obecnie jeszcze dzisiaj członkiem Rady Nadzorczej, zarabia dużo więcej. To jaki jest skok na kasę, albo jeżeli chodzi, to chodzi o, jak nie wiadomo o co chodzi, to chodzi o pieniądze. Nie ma mowy o tym. My jesteśmy, ja jako starosta i pozostali członkowie zarządu, myślę, że wiedzą o tym, że nie ma zgody, bo o tym się wielokrotnie podnosiło, że w dwóch spółkach nie może być. Nikt nie odkrywa i nikt nie chce, przepraszam za wyrażenie, przeginać, wykorzystując sytuację, jak się to mówi, że koledzy akurat tam powiedzmy wprowadzili kogoś na piedestał, bo tak to mogę określić jasno czytelnie. Jest jasno czytelna sprawa była postawiona, że jak już to tylko z jednej spółce, mniejsze wynagrodzenie, a rezygnację musi złożyć W momencie zostania bycia radnym, przepraszam, byciem członkiem Rady Nadzorczej. Pada też pytanie, dlaczego nie zostało zrobione to wcześniej, przed złożeniem? No jak może być wcześniej, jak jeszcze nie wiesz, czy zostanie wybrany, czy nie zostanie wybrany? No przecież tego nie może zrobić. No, jeżeli jest zgromadzenie wspólników, nie podjął uchwały, to przecież nikt nie będzie rezygnował z czegoś, co jeszcze nie jest pewny. Czy będzie podjęty, czy będzie członkiem, czy nie będzie członkiem. Jeżeli jest uchwała, to teraz jasno czytana jest informacja i dopiero teraz może złożyć rezygnację. I to złoży i takie oświadczenie mi tutaj pan Dariusz Krakowiak przedstawił i też jak już informuję, bo poinformował też pana burmistrza Nakła, gdzie pan burmistrz Nakła był niezadowolony z rezygnacji pana Dariusza Krakowiaka z jego spółki, bo ta spółka bardzo dobrze się ma i bardzo dobrze wyniki osiąga. Natomiast co do osoby, dlaczego został wybór 3-2, no nie był jednomyślny, bo naprawdę było dwóch kandydatów dobrych i tu nie mogę powiedzieć, chociaż to wynika z papierów. Bo nie znamy osoby drugiej, która, i tej trzeciej, która powiedzmy była. Nie, tak jak powiedziałem, nie było rozmów, tylko na podstawie złożonych ofert była tutaj podjęta uchwała. Pana Dariusza Krakowiaka nie muszę przedstawiać. Kto jak kto, ale tą spółkę szpitalną naszą zna najlepiej, bo jest dwie kadencje, był radnym, trzecią i czwartą kadencję. Pamięta trzecią kadencję, kiedy była wojna o rozbudowę tego szpitala i wiemy, jak powiedzmy to miało wyglądać, jak było, jakie były te dyskusje na ten temat, a w czwartej kadencji jako przewodniczący Rady był często i gęsto członkiem Rady, przepraszam, był zaproszony na posiedzenie Rady Nadzorczej, a na zarządach też, kiedy się mówiło o spółce, też miał pełen obraz. Nas nie stać na to, na dzisiaj, żeby wybrać kogoś z zaświatu, że tak powiem, przepraszam, ponieważ nie mamy czasu na to, żeby powiedzmy osoby, które z całym szacunkiem dla dwóch pozostałych osób, bo one są nie od dzisiaj i znają temat tego szpitala i wiedzą, jak to wygląda. Chodzi o to, żeby był zespół trzyosobowy, który weźmie się do roboty, bo w tej spółce jest bardzo dużo do zrobienia. Jest program naprawczy prowadzony, który trzeba realizować. On jest realizowany z pełnym już z efektem. Może nie do końca, bo pewnie szybciej by się chciało. My też w powiecie by rzeczy szybko załatwić, a wiemy doskonale, jak to powiedzmy wygląda, jeśli chodzi o podejmowanie decyzji i uzgodnienia, ustalenia, żeby cokolwiek zrobić. Są różne rozmowy, więcej się dyskutuje niż to powiedzmy w prywatnej firmie wiele więcej by się szybciej zrobiło, a niestety w samorządach jest ta droga dłuższa, jest niestety i czas jest niekiedy tutaj marnowany na podejmowanie decyzji, ale taka jest konieczność, tak to musi po prostu być i nie przeskoczymy pewnych terminów, pewnych spraw od strony prawa. Także Powtarzam jeszcze raz, wybór kandydata nie był jednomyślny, nie jest to skok na kasę i nie będzie w dwóch spółkach. Rezygnacja będzie złożona wtedy, kiedy powiedzmy będzie czas, czyli w dniu jutrzejszym, wtedy kiedy jest członkiem Rady Nadzorczej, a nie wtedy, kiedy jest powołany i jest okres jeszcze wtedy, kiedy nie jest członkiem Rady Nadzorczej. Także tutaj złamania prawa nie było. I pan Dariusz Krakowiak zna bardzo dobrze tą spółkę. Powtarzam jeszcze raz, nie wiem, nie mówię to, że jest idealnym, że jest najlepszym kandydatem, ale nie mamy czasu na to, żeby w tej spółce się bawić. My mamy dużo do zrobienia w tej spółce, bo problemów jest co niemiara. Przypomnę, sprawa Budopolu, sprawa w sądzie. Wiemy, jak się skończyło. Program naprawczy realizowany. Spółka miała straty w ubiegłym roku ponad 500 tysięcy, wcześniej miała plusy, dzisiaj z wstępnych analiz jest 100 tysięcy na plusie. Czyli ten program działania tej Rady i przewodniczącego, który jeszcze dzisiaj, zaznaczam, jest ostatni dzień przewodniczącym Rady Nadzorczej, był dobry, dobry kierunek i trzeba to kontynuować. A osoby, które mają reprezentować Zgromadzenie Wspólników, to muszą być osoby tego Zgromadzenia Wspólników, muszą być to osoby zaufane. A nie chcę wracać do historii, która miała miejsce trzeciej kadencji. Na początku czwartej kadencji ja miałem przyjemność rozmawiać z członkami Rady Nadzorczej, gdzie mówili, że jeszcze za mało zarabiają. Wtedy była rozmowa w gabinecie. Osoby, które były w tym gabinecie, to mogą, tutaj są na dzisiejszej obradach sesji. Nie wspomnę o członku Rady Nadzorczej, który był z zewnątrz i też był odwołany w międzyczasie. My nie mamy czasu na to, żeby się bawić, odwoływać, powoływać i co chwilę robić tutaj jakąś co chwilę zmieniać kogoś, bo ktoś nam się będzie podobał czy nie podobał, albo będzie robił nie tak, jak powinien robić, jeśli na korzyść spółki Novum Med, czyli przedłużenie ręki Zgromadzenia Wspólników. A kończąc już tutaj, chciałbym podkreślić jedno, odpowiedzieć na pytanie zadane mi w artykule. Wtedy, kiedy się mówi o łamaniu prawa. Co pan na to, panie starosto? Ja powiem w ten sposób i to mówię z pełną stanowczością. Członkowie zarządu tej kadencji, jak i poprzedniej, a tej kadencji tym bardziej już teraz, pani Danuta Zalewska, pani Katarzyna Kolasa, pan Kazimierz Miałkowski, Andrzej Marach, Tadek Jarosław nie będą łamać prawa. A jeżeli popełnią jakiś błąd, to będzie ich stać na to, żeby powiedzieć tutaj przed tym mikrofonem i w tym miejscu popełniliśmy błąd, stało się, a nie jak to miało miejsce inaczej, że głowało się głowę w piach. Dziękuję bardzo.